Witajcie, kochane dzieciaki.
Witajcie!
Dzisiaj bardzo ważna piosenka, bo bardzo ważny gość główny tej piosenki, Duch Święty.
Święty.
Bardzo, bardzo ważna sprawa, aby modlić się do Ducha Świętego często. Lucy, kiedy ty się modlisz do Ducha Świętego?
Ja najczęściej modlę się do Ducha, do Ducha Świętego, najczęściej modlę się w drodze. Na przykład jak idę do pracy, żeby dobrze wszystko wykonywać swoje obowiązki. Jak idę do Przepięknego Królestwa, żeby się pięknie z dziećmi modlić. Jak siadam do czytania Pisma Świętego. Generalnie modlę się do Ducha Świętego przed jakimiś takimi ważnymi rzeczami, żeby On mi pomagał.
Piękne. Słuchajcie, to możecie to już wziąć od cioci Lucy. Ja też się modlę często do Ducha Świętego. Staram się zawsze rano też modlić, ale staram się też pamiętać o nim w ciągu dnia, w różnych, różnych momentach. I dzisiaj będzie taka piosenka, w której chcemy go poprosić o dar przyjaźni. Duchu Święty, chcę być Twoim przyjacielem. Więc nauczymy się gestu. To jest bardzo radosna piosenka, bardzo radosne gesty, więc możecie razem z nami uczyć też potem innych. Zabieramy się za naukę i prosimy Ducha Świętego, abyśmy mogli być Jego przyjaciółmi.
Naszą naukę zaczniemy od pierwszego gestu, który będzie bardzo prosty. Zobaczcie, mamy tak. Wyobrażam sobie, że za każdym razem, jak wyciągniemy rękę do Ducha Świętego, to On nam ją poda. Przybije nam piątkę. I jest też zadanie, żeby być czujnym i za każdym razem, jak Duch Święty wyciąga do nas rękę, to my też mu podajemy, przybijamy piątkę. I to będzie pierwsza część, gest, który będziemy robić na zwrotkach. Będziemy mieli otwórz, klap, w drugą stronę, hop. Raz, klask, drugą, hop. I jeszcze dwa razy, hop. Ostatni raz. Hop, hop. I to jest gest, który będziemy robić w czasie zwrotek. Będziemy przybijać Duchowi Świętemu z Duchem Świętym piątkę. Teraz mamy tak. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jak my pokazujemy? Krzyżujemy rączki na sobie, mamy Duchu Święty. Tylko zobaczcie, musimy tak skrzyżować te rączki, żeby złączyć przed sobą kciuki. Jeszcze raz, zobaczcie. Duchu Święty i nasze kciuki się z, y, łączą. I teraz mamy chcę przyjacielem Twoim być i pokazujemy y, gołębicę. Wyobrażam sobie, że to jest gołąbek, Duch Święty w postaci gołębicy. Mamy chcę przyjacielem Twoim być. Jeszcze raz. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Drugi gest mamy tak. Pokazujemy tak, jakby Duch Święty stał przed nami i my pokazujemy, że On jest naszym przyjacielem. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Jeszcze raz. Jesteś moim słońcem w ponure dni.
Od początku. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem, wielkie słoneczko, w ponure dni. I teraz nie robię nic bez Ciebie, mamy w piosence i my robimy taki gest. Otwieramy, tak jakbyśmy chcieli powiedzieć stop, bez Ducha Świętego nie robimy nic. Jeszcze raz, otwieramy. Nie robię nic bez Ciebie na ziemi, na ziemi, tak jak w niebie, mocno kochamy Ciebie. Jeszcze raz. Ostatni raz. Nie robię nic bez Ciebie, na ziemi, tak jak w niebie, mocno kochamy siebie. Od początku, jeszcze raz. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Nie robię nic bez Ciebie, na ziemi tak jak w niebie, mocno kochamy Ciebie. Dalej. Nic. Tutaj pokazujemy, jakbyśmy coś nas chciało odłączyć, jakiś mur, ale my mówimy nie, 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 nic nas nie odłączy. Jeszcze raz. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty. Jeszcze raz. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty. Połączymy gest ze słowem?
Oczywiście zaśpiewamy, tak?
Ciocia zaśpiewa, tak.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy i Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Nie robię nic bez Ciebie, na ziemi tak jak w niebie, mocno kochamy siebie. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty.
I to jest y, część, y, gesty na, na refren. I mamy jeszcze jedną część w piosence. Idziemy za Tobą, Ty jesteś naszą drogą. Jak my będziemy szli? Będziemy szli sobie takim kroczkiem dostawnym. Zobaczcie, zaczynamy y, prawą nóżką w, prawo, w prawą stronę. Mamy kroczek i teraz w drugą stronę, ale nie dostawiamy tej nogi, tylko jakbyśmy chcieli zrobić takie i. Kroczek i kroczek i kroczek i kroczek. Czyli mamy z nóżki na nóżkę, ale nie odstawiamy, tylko tak jakbyśmy się odbijali o tą nogę. I dokładamy do tego ręce, bierzemy paluszek i pokazujemy, za kim my idziemy. No za tym Duchem Świętym, który przed nami stoi i mówiliśmy, że jest jak słońce. Uwaga, idziemy w jedną stronę. Hop, w drugą, w drugą, w drugą. Hop i hop, i hop, i hop, i hop. Jeszcze chwila. W piosence będziemy mieli sześć razy, ale poćwiczmy sobie. Może zatrzymajmy i jeszcze raz. Mamy raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i osiem, ale w piosence mamy tylko sześć, ale ćwiczymy teraz chodzenie za Duchem Świętym. Jeszcze. Hop, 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 hop. Dobrze, starczy. Mamy tak. Idziemy za Tobą. I teraz Ty jesteś naszą drogą. Jak my pokażemy naszą drogę? Jesteś naszą drogą.
Będziemy mieli tutaj, kończymy, pokazujemy drogę, która by niby chciała być kręta, ale z Duchem Świętym to jest oczywiście, że prosta, więc pokazujemy drogę prostą. Jeszcze raz spróbujemy sobie zrobić tak, jak będzie w muzyce, czyli sześć razy i pokazujemy naszą drogę. Trzy, cztery. I raz my za Tobą, Ty jesteś naszą drogą. I dalej mamy na ziemi, jak w niebie, mocno kochamy Ciebie. I tam będzie jeszcze taki, ciocia zaśpiewasz, to tam będzie takie cztery razy wyśpiewane będzie.
O,
o właśnie. Tak, to kończymy takim gestem. Cztery razy podnosimy dłonie do góry razem ze śpiewem. To teraz połączymy tą część ze śpiewem. Ciocia śpiewa, my tańczymy, wszyscy śpiewamy i wszyscy tańczymy. O, może tak.
Super. Raz, dwa, trzy, cztery. Idziemy za Tobą, Ty jesteś naszą drogą, na ziemi jak w niebie, mocno kochamy siebie. O,
I dalej mamy od początku Duchu Święty, chcemy być Twoim przyjacielem. Jesteśmy gotowi?
Tak, jesteśmy gotowi, możemy pomodlić się całym utworem, a ja mam taki pomysł, żebyśmy się pomodlili za tych, którzy teraz potrzebują Ducha Świętego. Może mają jakieś ważne sprawy, ważne wydarzenia albo w najbliższym czasie. To pomodlimy się i wy razem z nami. Duchu Święty, bądź naszym przyjacielem.
Czasami czuję się pusty, jak popękany garnek, ale to nie jest źle, gdy Boży Duch mnie wypełnia. Królestwo Boże we mnie jest. Czasami mocno się nudzę, obijam kąty, ale to nie jest źle, gdy Boży Duch mnie wypełnia. Dotyka głowę, dobre pomysły śle. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Nie robię nic bez Ciebie, na ziemi tak jak w niebie, mocno kochamy siebie. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty.
Czasami złość mnie ogarnia, mam zawsze wybór, mogę zatrzymać się. Przychodzisz do mnie uśmiechnięty i daję radę, ty uspokajasz mnie. Czasami nie mam ochoty Zeszyty, książki trudne wydają się, przychodzisz do mnie uśmiechnięty i dajesz siłę, zaczyna mi się chcieć. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Nie robię nic bez Ciebie, na ziemi tak jak w niebie, mocno kochamy siebie. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty. Idziemy za Tobą, Ty jesteś naszą drogą. Na ziemi jak w niebie, mocno kochamy Ciebie. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Nie robię nic bez Ciebie, na ziemi tak jak w niebie, mocno kochamy siebie. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty.
Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty. Zaśpiewajcie z nami. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty. Kochane dzieciaki, jakie to ważne, zaprzyjaźnić się z Duchem Świętym. Lucy, życzę Ci tego. Życz Ty mi.
Żeby, życzę Tobie tak, żebyśmy zawsze chodzili z Duchem Świętym.
Życzymy wszystkim dzieciom. I komu jeszcze? Cioci Nadi.
Cioci Nadi i rodzicom też życzymy.
Życzymy Ci, ciociu. Rodzicom i nauczycielom, którzy nas oglądają.
I nauczycielom. Może dziadkom też? Dziadkom.
Dziadkom, wszystkim, całemu światu życzymy przyjaźni z Duchem Świętym.
Wszystkim tego życzymy, tak.
To jest bardzo ważna sprawa. Pa, pa!